Słucham.
Alright, mam pytanie, jak masz na imię i skąd jesteś?
Ja jestem Natalka i jestem, można powiedzieć, że z Trójkąta, jestem stąd.
A, jesteś stąd, okej. Możesz powiedzieć mi, co lubisz tutaj w Polsce, co podoba się w Polsce?
W Polsce lubię to, że tego nie powiem akurat teraz, ale w Polsce lubię to, że jesteśmy kurwa Polakami, że jesteśmy kurwa zjednoczeni, jesteśmy jednością i jesteśmy kurwa siłą.
Okej.
Nigdzie, nigdzie na świecie nie ma naszych kurwa Sebastianów, nigdzie ich nie ma.
Polska górą, nie?
Wszędzie są kurwa, nigdzie ich nie ma, tutaj są.
Okej.
No.
I też chcę pytać, ja jestem z Afryki, co wiesz o Afryce?
Co wiem o Afryce, że jest tam bardzo gorąco.
Tam gorąco, tak?
Masz zadanie, zaśpiewaj coś.
Co jeszcze?
I wiem, że jest tam bardzo gorąco, wiem, że jest tam problem z wodą na pewno.
Tak.
Tak, jest problem z wodą.
Mhm. Co jeszcze?
Wiem, że tego też nie powiem na głos. <laughs>
No powiedz, powiedz, to będzie.
Nie, nie powiem.
<laughs> Dobra, okej, to ostatnie pytanie.
<laughs> I jeszcze znam jedną fajną piosenkę taką. Ja, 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 Coco Jumbo.
Dobra, ja. <laughs> Dobra. Mam pytanie, mam zagadki dla ciebie.
No.
Co je Coco Jumbo? Co je Coco Jumbo?
A ja nie wiem, kurwa, wiem, że to się dobrze śpiewa i to jest piosenka. Ja, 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 Coco Jumbo.
Ale co je Coco Jumbo?
A ja nie wiem.
Nie wiem.
<laughs> Nie wiem.
Ja, ja, je Coco Jumbo, ja, ja, je.
To chodzi o Coco?
Ja, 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 je, ja, ja, je, Coco.
Chodzi o... Jaja? Ja myślałam bardziej, że chodzi o kokosa.
Nie, nie, nie.
<laughs> Coco Jumbo.
Ja, ja, je, ja, ja, je.
Coco Jumbo i do przodu, u nas się tak mówi. <laughs>
Dobra, to było wszystko, dzięki.
Dzięki.
<laughs>